Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witam was w kolejnym odcinku solo. Dzisiejszy odcinek będzie w sumie troszeczkę nietypowy, krótszy i ogłoszę wam tutaj mini konkurs. I mamy dzisiaj gościa specjalnego, którego zaraz wam pokażę. Właśnie sobie pójdziemy do niego i się z wami przywita. Już idę. Coś nowego. A zapewne go wszyscy znacie. Haha.
Cześć.
Cześć Futu. Tak, dzisiaj moim gościem jest Futureczek. Zaprosiłem go dzisiaj specjalnie, aby pomógł mi właśnie w konkursie. Futu będzie tutaj demonstrował pewną rzecz. Jak widzicie, jesteśmy na moim świecie solo, na singlu i mamy tutaj, no gramy sobie teraz we dwóch. Mamy wszystkie mody.
Wszystkie modyfikacje działają.
Wszystkie mody działają, nawet te, które nie mają obsługi multiplayer, też działają. I dla mnie, i dla Futu. Dobra. Co ja dzisiaj będę chciał zrobić? Tak jak mówię, nie będzie to długi odcinek, bo oczywiście Futu zaspał. <laughs> Żeby to nagrać. Miał być dłuższy odcinek troszeczkę, ale będzie krótszy. Futu, mamy jakieś te?
Jakieś jeszcze?
Zbroje?
Znaczy coś było, tylko właśnie. Nie wiem, czy my tego nie przepieprzyliśmy.
Ja sobie wezmę.
Wziąć tam, a nie, to jest ta... Dobra, ja tu mam te itemki.
Dobra, to sobie weź to. Wezmę trochę pochodni. Okej, myślę, że może mieć zaraz pewnie zrobi się noc, to popolujemy troszeczkę na golemy. Wracając do konkursu, o którym mówiłem na samym początku, jak widzicie, Futu jest mi tu potrzebny, żeby wam pokazać to, że będę was mógł tutaj zaprosić, ale co musicie zrobić, żeby się tutaj dostać? O, patrz, indyk.
O, ja tych modyfikacji nie ogarniam. Jaki fajny. <laughs> A to on te dźwięki wydawał. Ja się zastanawiam, co...
Tak, on te dźwięki wydał. No i tak, co musicie zrobić? Bierzecie sobie płaski świat, najlepiej na Creative, i projektujecie wieżę widokową, która później zostanie wybudowana właśnie tutaj na moim świecie. Konkurs rozpocznie się dzisiaj od soboty i potrwa do piątku, do końca świata 21 grudnia. Zwycięzca właśnie tego konkursu, ta wieża, która mi się najbardziej spodoba i stwierdzę, że to właśnie ta wieża powstanie tutaj, zostanie zaproszony tutaj do mojego świata. Ja wtedy mu przez Skype'a powiem wszystko, co ma zrobić, jak ma ustawić pewne rzeczy w konfiguracji internetowej, co będzie wymagane. Podeślę mu pewien plik, który jest wymagany do połączenia. I właśnie będzie tutaj wtedy ze mną w odcinku rozmawiał i będziemy budować właśnie tą wieżę, którą dany zwycięzca wybudował. Myślę, że czegoś takiego jeszcze takiego konkursu nie było, że robimy konkurs na budowlę i później ją razem budujemy. Myślę, coś fajnego. A ty co, Futu, myślisz o tym?
No nie no, myślę, że pomysł okej. Bo wiele osób pewno by coś z tobą chciało nagrać i tak dalej, tak więc...
Pomysł okej, nie? Tak, i to jest w sumie taki pierwszy raz, gdzie mogę kogoś zaprosić do właśnie solo, bo wiele osób chciało zagrać, a kurczę, fajnie byłoby zagrać solo na solo. No to właśnie macie okazję. Konkurs rozpocznie się dzisiaj i tak jak mówię, właśnie potrwa do 21, czyli w piątek i myślę, że po świętach zaraz w tym tygodniu, zaraz po świątecznym, byśmy coś już nagrali dany odcinek, tak żeby był na przykład na przyszłą sobotę. Teraz jak macie wysyłać swoje prace? Wiem, że nie wszyscy mogą robić filmy, tak więc umówmy się tak, że osoby, które potrafią i mogą wrzucać filmy na YouTube, robią jako odpowiedź wideo do tego odcinka i do wtorkowego odcinka solo, który się pojawi. A osoby, które nie potrafią bądź nie mają możliwości nagrania filmu wideo, wrzucają na moją społeczność screeny właśnie z budowli. Ewentualnie wysyłają swoje screeny budowli na maila husiek youtube@gmail.com. Zresztą podam dokładnego maila w opisie, tak więc zajrzyjcie sobie do opisu osoby, które nie mają możliwości nagrania filmu i przez takie wyłonienie zwycięzcy sobie kogoś wybiorę. Myślę, że futureczek mi pomoże.
No pomogę, pomogę.
Fuck, fuck. Dobra, i za ile będzie noc? Już się ściemnia.
Zachodzi.
Znaczy ściemnia, zachodzi, zachodzi.
O. Misiu. O kurwa. <laughs> Oddał mi.
Oddał ci? Kto ci oddał?
Aha, misiu.
A, misiu. O, patrz sobie pszczołę.
Co, urządli?
No, urządli, urządli. Ale patrz sobie ją ręką, bo ty mi ją zabijesz. O, zaraz powinna do ciebie przylecieć udziałać.
What? What to?
Żądli, no widzisz, widzisz.
No. Nie grałem na tych modach nigdy.
Ty, co to jest? Ślimak. Lol.
<laughs>
Dobra, pszczoły, pszczoły, pszczoły. Chodźmy na bagna, bo na bagnach będzie chyba najwięcej golemów.
Żarcie nie wziąłem. Już mam tylko dwa jabłuszka.
Ja też właśnie.
O, dobra.
Ale Futu jadł jabłuszka z mojego sadu i mówi, że są zaczepiste. <laughs> O, Battle Tower. Mogłem cię wziąć na Battle Tower, jakbyś był ciutkę wcześniej, wtedy kiedy był zamiar, <laughs> no to bym cię wziął na Battle Tower.
Oj tam, oj.
A właśnie, wgrałem sobie Buildcrafta, czyli będziemy próbować sobie bawić się z rurami. Mam w zamiarze połączyć sobie źródło lawy do właśnie geotermalnego generatora i zobaczymy, jak to będzie wszystko działać.
A, pająk.
Gdzie? Aha, w tym.
Battle Tower.
O! O, cwania.
Masz strzała w kolano.
Ty masz ten? Ja nie mam kilofu, pieprzę to. Masz jakieś Znaczy nie mam kilofu, mam drewniane, to drewniane to takie ubogo.
Może będzie w tym. Czekaj, czekaj, czekaj. Mam pochodnie.
Czekaj, bo ja ten... Ja też mam pochodnie.
Oj, sorry.
Au. To jest tylko baton.
No.
No, o, fuck. Za nami, za nami. Dobra, ja oszczędzam siły, bo...
Ty, ale szybko schodzi ten miecz.
No, mało wytrzymały. Masz strzały.
<laughs> Strzał w kolanie.
Ty masz w dupie. <laughs>
Oj, E sobie kliknąłem.
No, prawie że. Dobra, robi nam się noc.
Trzy obok siebie.
No, 3.
To samobójca.
Z góry lecą.
O, magik.
A tam jest następny. Tutaj węże. Węże nawet nie atakuj, bo masakra jest z nimi. Są te... A na co? No ile tu jest tych wież? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery wieże koło siebie. Ty patrz.
O, te węże same nie atakują?
Nie, musisz go pacnąć.
Syczy mi.
Dobra, szukamy tego.
Gdzieś tu jest.
Golema. Koło wieży. A ty gdzie jesteś?
No też koło wieży, ale chyba nie około tej samej.
Poszedłeś dalej? O, ja widzę się. O, ja widzę.
A, dobra jesteś.
Dobra, zatem tu się... Gorzej, haha, nie wziąłem sobie tego, złotego miecza. Jak nam wyskoczy wilkołak, właśnie wilkołaków strasznie jest dużo.
Zaraz będzie wilkołak. No.
Ogólnie chyba muszę wilkołaki zmniejszyć, żeby się mniej spełniło.
No.
Goni mnie szkielet.
Dostałem questa.
No ja też mam właśnie quest, widzę tutaj w rogu.
Ale questa dzisiaj nie będziemy wypełniać, najwyżej kiedyś, kiedyś, bo pewnie jeszcze zdarzy się, że kogoś zaproszę na swoje solo. Być może to jeszcze będzie futu.
No ale ogólnie pomysł... O! Pomysł z tym fajny.
No, myślę, że przynajmniej dla tych najlepiej, dla tych, którzy będą brać udział w konkursie, bo w sumie nikogo u mnie nigdy na solo nie było.
No.
A teraz mam tą możliwość, żeby jednak o wilkołak tam się generuje, stworzył się.
Mhm.
Przynajmniej coś takiego innego. No i fajnie, że wszystkie mody kompletnie działają. Nieważne, czy mod ma obsługę multiplayer, czy też nie. Możemy go spokojnie uruchomić. Zapewne pojawi się pytanie, Husiek, Husiek, jak to zrobiłeś?
Hokus pokus.
Hokus pokus, czary mary. Jak poprosisz, dam ci namiary.
Głodny jest.
<laughs> Nie, ogólnie, jeżeli będą...
To można jeść?
Co?
Nie, właśnie coś zjadłem dziwnego.
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
O.
O to, fuck, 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 fuck.
Nie, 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 nie.
<laughs> O kuźwa, ile to jest wilkołaków, to masakra. Tak, jeżeli będziecie chcieli takie namiary, żeby wam pokazać, jak to zrobić.
No, byłem.
Otwieraj, otwieraj. Jak to zrobić, to pewnie w któryś dzień przed świętami, w tygodniu, nagram wam taki krótki poradnik, jak właśnie tego dokonać, aby zagrać sobie razem na multi, bez w sumie modów, które obsługują multiplayer. Czyli mod, który wymaga tylko singla, będzie działał też na multi. Możecie sobie wgrać z kumplem, z koleżanką, z mamą, babcią, dziadkiem, kim tam chcecie.
No,
Nawet z niezniszczalnymi sąsiadkami, jeżeli macie.
wystarczy mieć je w kliencie i wtedy wszystko działa normalnie. Możecie sobie grać. Tylko dwie osoby po prostu muszą mieć to samo i...
To dokładnie.
Następny.
Właściwie widzę, to jeszcze ognisko, on cię podpali.
Ej, musisz... O kurwa, nie.
O, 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 o.
<laughs> A nie wejdziesz tu. Boję się.
Ciekawe czym. No, mówisz, że dobrze jest. Ja też z nim podskaczę.
<laughs> No idź stąd.
Ty patrz, ale na mnie nie reaguje. Jak się przypatrzy na jednego, to później na drugiego nie reaguje już.
No. Bawię się.
Ale masz fajny ogonek.
<laughs> O, on się teraz nic nie zrobi.
O fuck, fuck, fuck!
Dobra, zleciał.
Ty, ale patrz, on przeżył.
Polisz się.
A pole, pole.
Gorący husiek.
Aha, jak kotlecik.
Dobra, te golemy, czy jak to tam?
Au, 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 au.
Co to, co?
O, fuck.
Mhm, mnie też to kiedyś zabiło.
Latający koń.
Ej, to... O dobra, zginął.
Dobra, to chyba te golemy sobie zrobimy kiedy indziej, bo dzisiaj chciałem ogólnie ogłosić tylko ten konkursik. Miał być dłuższy odcinek, ale no niestety mnie też dzisiaj czas tak pędzi, że nie jestem w stanie. A chciałem, żebyście już to dzisiaj dostali i mogli już sobie przez weekend coś budować. Myślę, że Futureczkę jeszcze zaproszę na wtorkowy odcinek, żebyśmy właśnie razem wybrali się na golemy. Później normalnie będzie to solo i za tydzień w sobotę myślę ujawni się, pojawi, kurwa, ujawni to się może duch.
<laughs>
Pojawi się odcinek ze zwycięzcą właśnie mojego konkursu. Dobra, to cóż, ja się żegnam. Futu się żegna, zostaje tam, gdzie jest.
Tu się żegna. A,
Futu się żegna. No i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa.
pa, pa.